Też nie jest tu dobry.
Ruskie jest.
<laughs> Typ już od razu wyszedł. Nie wiem, czym grać.
No, zdecyduj się.
Hanzo? Nie, McCree chyba lepiej. McCree mi się nie chce grać. Aha, gramy bez tanka, tak? Mhm.
Tak, bez tanka.
Akurat. Nie wiem, Reinhardt czy Orisa?
A wiesz co chcesz, możesz wziąć Teoriszę.
Więc ja wezmę Orisa. Focus, what turret focus. Chyba. Gdzie on tego tureta postawia?
Tureta. Tak, zespół Tureta.
No, zespół Downa. Nie, żebym cokolwiek do nich miał. Przynajmniej turet ma jasno pokazane, co atakuje, ale turet zmienia cele.
No. Trzeba strzelać to, co Turet strzela.
No. Załóżmy, że turetowi się <laughs> odwidzi strzelanie w bossa i
<laughs> O, ale mnie serce mnie boli, ała, naprawdę.
możemy mieć problem. Czemu cię serce boli? Coś robiłeś dzisiaj?
Nie wiem. Jadłem.
Może to od tego, że nic nie robiłeś. Ojej, gdzie to poszło? O, dobrze, dobrze, ten ult Hanzo na pewno nam zrobi robotę.
Tak, widziałeś?
Nie wiem, ja strzelam w to, co turet?
Widzisz to?
No.
Stanęli we trójkę, co nie? No i teraz nikogo nie możesz strzelić. A ten Hanzo biega wśród nich i kurde, wszystkie naboje w niego leczące. No tak. A jest plecki, plecki.
Okej, jak tak z drugiej strony, no. Czy turet w coś strzela? Nie, turet w nic nie strzela.
Coś strzela teraz.
Coś tak. Teraz widzi. Widać? Nie widać. Trochę widać. <laughs> Ostatnio widziałem takiego mema. Prezentacja w PowerPoincie. Widać? Nie widać. Trochę widać? Nie widać. <laughs>
Gdzie jest ten Hanzo?
Powiem ci tak nie. Nie wiem, ale Hanzo w coś innego strzela.
Ogłuszenie.
Oj, przepraszam, nie widziałem. O, wieżyczka się rozwaliła.
Ale to i tak chyba nie możesz nic zrobić z tym.
Jeżeli uderzysz w mele, to ją ściągasz.
Aha. A widzisz? To jest dobra info.
Znaczy kiedyś tak było, nie wiem, czy tego nie zmienili, ale raczej nie.
A ona dalej jest gdzieś.
Tak. Czy wieżyczka w coś strzela? Tak. O, dobrze. Zrobiliśmy zabójczy.
Dobra, cel zrealizowany.
Nice. Ale super. Dobra, gdzie jest ta wieżyczka jego pierdzielona? To nie rozumiem.
<laughs> Ten tego ulta wrzucił.
<laughs> No nie, ja nie mam ani nic. Okej. Wszystko. Po lewo są. Snajper. Dobra, nice, nice.
Może po prostu strzelimy w tych najbliżej, nie wiem.
No.
Gdzie jest Torm?
Ojejku, on tamtą wieżyczkę postawił. Na górze. Idziemy do niego. <clears throat>
I po co tego,
A, dobra, w to strzela wieżyczka, tu strzela wieżyczka.
i po co on tego ulta włączył?
Nie.
A gdzie jest ten Hanzo? Nie, on jest głupi, no naprawdę, no.
No jest.
A wiesz, musimy go podnieść, a idą od tyłu.
A gdzie on jest? A tam jest.
Z tyłu, no.
Mhm. No to właśnie teraz się nie sprawdzę. Czy on ma dużo jeszcze czasu? Mów ile mam.
Plecy, plecy, plecy.
Dobra, jest ta jego wieżyczka jeszcze tu gdzieś, nie? Dobra, wszyscy?
No tam jeszcze za łódką.
Chyba tak.
Tam za łódką jeszcze był jeden.
Dobra, w którego oni strzelają? W tego. Załóż, możemy. A Hanzo strzela w drugiego. Hanzo jest inny. Hanzo gra w swoim świecie. Wszyscy żyją? Jest tam. Chill, chill out, man, chill out.
Chill, no to kurde graj normalnie. A nie byś mi pisał chill.
Okej, wszyscy, wszyscy.
Sniper.
Wszyscy, snajper. Dobrze, nice.
Nie, no, serio nie wiem, po co on ultuje.
<laughs> Dobra, tu, tu, tu. Teraz w tego, teraz w tego, teraz w tamtego. I tego. Tak, wszyscy. 4 sekundy tarcza. Jest ta zabójczyni. Czy jest ktoś z tyłu?
Zabójczyni.
Okej.
<laughs> Leży Hanzo i potrzebuję pomocy. Dobra, musimy stąd wyjść.
Ta zabójczyni jest na ogryzku. Tylko nie wiem, gdzie ona jest. A, na mnie jest. Ja muszę sobie głos włączyć w tej grze. Dobra, teraz ten. Sfel.
Nie mam tarczy. Teraz mam tarczę, okej.
Dobra, nie było tak źle.
Okej, nice. No. Okej, ten, teraz ten? Nie, który? Tamten, okej. Teraz który? Załóżmy, że ten, teraz ten. Teraz ten. Czy tam ktoś jeszcze jest? Nie. Czy tam ktoś jeszcze jest? Tak. Teraz ty, teraz ty. Dobrze.
Idą z góry.
Dobra, który najpierw ten.
Zabójczyni jest.
Potem ten, potem ten. Potem ten, potem ten, potem ten, potem ten.
Obija mnie. Dobra.
Ale dostała headów. O nie, nie mogę jej ten. No. Na zabójczynie chyba nie działa ten leczenie. Albo akurat nie walili w inny.
Możliwe. Dobra, i ostatni etap.
Najgorszy.
O, najmniej obrażeń odniosłem, widzę.
Okej, na górę. Trzeba się pozbyć taboretów wszystkich.
Taborecik.
Para pa pa pa. McDonald's.
Okej, snajper leży. Ej, no może się uda, zobaczymy.
Drugi też. Mam nadzieję.
No, bo nie wiem, która to już próba, naprawdę. Teraz? Czwarta? Piąta?
No, jest to grubo możliwe. Czy wieżyczka w coś strzela? Nie.
Nie, nic aktualnie.
To dobrze.
Ale idą od tyłu.
To dobrze.
No wiesz, najgorsze to, że wieżyczka jak fokusuje osobę, która jest najbliżej.
No.
I wiesz, i jeden idzie, ale drugi jest troszeczkę szybszy, to kurwa zmienia fokus, no i
Mhm.
tak cały czas. Masakra jakaś.
No aktualnie żyjemy.
Aktualnie tak.
Snajper jest.
Z której strony? A, tam.
Chyba dwóch snajperów.
Jest. Dzięki, ja nie mam tarczy teraz niestety. Okej. A jest zabójca jeszcze. Jest snajper.
A, wszystko jest.
Jest ta pierdolona wieżyczka, tu jest, okej.
Tam fokusowano na schodach.
Okay.
Co to było?
Ta, zabójczyni tu przyszła.
Idzie, chyba. O, na mnie, zajebiście. Chyba leży.
Ta.
A ten snajper też leży.
A snajpera nie widziałem. Moja drukarka zaczęła się czyścić.
Impuls regeneracyjny aktywny.
Ej, fajnie z tą twoją tarczą tutaj leci. Lecą te pociski.
O! Ten się pojawił obok nas.
Wow! Grubas, grubas! Fuck.
Ale leży, XD.
Nice, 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 nice. Ej, to może się udać.
Ej, to koniec już jest?
Nie, chyba jeszcze jeden musi być Tak?
Tak, cel zrealizowany. Nalatuje desantowiec. Ej, udało się to chyba. No chyba, że nas jeszcze zdejmą. Bo widzę, że się drugi pojawił.
Nie, nie. Idziemy stąd. Hanzo, nie zgiń tylko. Dobra, lecimy, lecimy jeszcze po
On chyba nie wie, że musimy wejść.
Wudu. No i dobra.
No, to było pokazane, z jakim idiotą właśnie graliśmy. Dobrze, że zginął. To jakaś porażka. Co za pajac, jakiś voodoo. A ty masz jakiegoś pieska.
Właśnie.
Dobra, udało się.
Ja mam super pieseła.